Hej, sorry, że tak, ale już na szybko nagrywam. Chciałam przekazać, że <clears throat> wracam na YouTube dzięki znajomym z szkoły. Tak, dziękuję Sandrze, dziękuję Oli, dziękuję też koledze Dawidowi. Tej trójce dziękuję, że mnie namówiło do powrotu. No, YouTube i nagrywanie Littlest Pet Shop to całe moje życie, więc wiecie co? Ci, co dawają łapę w dół, dajcie już sobie spokój, bo to i tak wam nie daje popularności, tylko nienawiść i wstręt. Więc serio, nie radzę. A tym, którzy mi dali suby i niektóre lajki, bardzo dziękuję i możecie się cieszyć, bo wracam dla was na YT. Jej! Też się z tego cieszę. Jestem bardzo happy, więc papatki! I dawajcie suba i lajka, jeśli jeszcze tego nie robicie. Mua! Pa!